Witajcie! Jak dobrze wiecie lub też nie, pod koniec listopada moje główne konto zakennayo dwa sześć jeden zostało zablokowane na stałe, a konkretnie dostałam w sumie permabana. Z racji tego, że nie miałam dostępu do tego konta, to przez jakiś czas nagrywałam na koncie leśnego lub na jakichś swoich pobocznych kontach. Czas mijał, a moje konto dalej nie zostało odblokowane, mimo że pisałam do moderatorów i tłumaczyłam im, co dokładnie zaszło. Oni również bardzo dobrze wiedzieli, co się dzieje, ale nie potrafili w pełni odblokować mojego konta. W końcu po dwóch miesiącach nagrywania na koncie leśnego i pisania do moderatorów stwierdziłam, że moje konto może już nie zostać odblokowane i postanowiłam, że na samiutkim początku roku założę kompletnie nowe konto. A mowa tutaj oczywiście o koncie Zinka. W ciągu zaledwie czterech miesięcy osiągnęłam na nim czterdziesty poziom, kiedy na Zakennie wbiłam ten poziom po trzech latach grania. Dostawałam wiele pytań, jak udało mi się wbić tyle poziomów w tak krótkim czasie i właśnie w tym filmie dostaniecie na to odpowiedź. Ogólnie doszłam do wniosku, że gdyby nie nowo założone konto, to ten film mógłby nigdy nie powstać, bo nie dostawałabym tak wielu pytań tego typu, więc może jednak dobrze, że moje konto zakennayo zostało zablokowane. A właśnie, co do tego konta zakennayo, to odblokowali mi je w połowie stycznia. Tak tylko mówię, żebyście nie myśleli, że dalej mam tam bana. Przejdźmy może teraz do sedna. Jak wbijać poziom na M S P? Poziom na moviestarplanet można wbijać na kilka różnych sposobów. W tym filmie nie tylko je przedstawię, ale także trochę omówię. Aby efektownie zacząć wbijać poziom na swoim koncie na M S P, potrzebne nam jest nic innego jak po prostu członkostwo V I P. Oczywiście posiadanie V I P-a nie jest konieczne, ale lepiej po prostu go mieć, prawda? V I P na M S P nie tylko pozwala nam kupować przedmioty niedostępne dla zwykłych użytkowników, ale umożliwia nam także kolekcjonowanie fame w skarbonce V I P, która znajduje się zaraz obok waszej postaci. Gdy dostaniecie autograf, ktoś inny obejrzy wasz film lub cokolwiek innego, dwadzieścia pięć procent uzyskanego fame'u odkłada się właśnie w skarbonce, którą możecie rozbić kiedy tylko chcecie. Oczywiście nie możemy też zapomnieć o diamentach, dzięki którym możemy odpalić podwójny fame, czyli nic innego jak boostera. Oprócz V I P-a przydatna jest także plakietka Celeb. Można ją dostać tylko wtedy, gdy posiadacie w swoich znajomych co najmniej stu członków V I P. Po najechaniu na plakietkę można zauważyć, że wyświetla ona komunikat z informacją, że dzięki niej dostajemy o dziesięć procent więcej fame, jeżeli ktoś obejrzy nasz film lub po prostu da autograf. Jak mówiłam wcześniej, nasz pasek fame możemy zapełniać na kilka sposobów i w tej części materiału chciałabym Wam je dokładniej przybliżyć. Po pierwsze, autografy. Opcja dawania autografów istnieje niemalże od samego początku gry. Kiedyś, gdy moviestarplanet nie było tak popularne, a graczy było niewiele, to właśnie ten sposób wbijania poziomu był tym najpopularniejszym. Od roku dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące czternastego trochę się pozmieniało. Pojawiły się nowe sposoby na wbijanie poziomów, ale mimo to nadal wszyscy dajemy sobie autografy w formie udzielania pomocy lub po prostu podziękowania. Autografami najlepiej jest się wymieniać z użytkownikami o wysokich poziomach, dlatego że fame, jaki dostajemy po otrzymaniu autografu od innego użytkownika, zależy od jego poziomu w grze.
Fame z autografów daje dziesięć razy tyle, ile poziom danego użytkownika. Oznacza to, że od użytkownika z poziomem pięćdziesiątym dostaniesz pięćset fame, a od użytkownika z dziesiątym tylko sto. Po drugie, prezenty. Od początku listopada dwa tysiące siedemnastego roku jest to jeden z najpopularniejszych sposobów nabijania levela. Każda rzecz na M S P ma swoją określoną cenę. Gdy dostajemy jakiś prezent, dostajemy również dziesięć procent fame, odliczając od ceny danej rzeczy. Aktualnie najwięcej fame daje spódniczka pikselowa za siedemdziesiąt pięć tysięcy Starcoins, włosy Drip z pakietu Drip z końca dwa tysiące osiemnastego roku oraz włosy Pixel z pakietu z końcówki roku dwa tysiące dziewiętnastego. Te trzy rzeczy dają po siedem i pół tysiąca fame, więc warto zaopatrzyć się w którąś z nich. Dziennie możecie wysłać dwadzieścia pięć spódniczek lub włosów, co daje wam sto osiemdziesiąt siedem i pół tysiąca fame, a w połączeniu z boosterem trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy. Do tego dochodzą bonusy z V I P-a do skarbonki i w ciągu jednego dnia tym sposobem można wbić niecałe pół miliona fame. A żeby zaoszczędzić na codziennym odpalaniu boostera, należy go włączyć o godzinie dwudziestej czwartej trzydzieści w czasie zimowym lub o pierwszej trzydzieści w czasie letnim. Wtedy dzięki temu, że nowy dzień na M S P zaczyna się o pierwszej lub drugiej w nocy, w zależności od czasu, będziecie mogli w ciągu jednej godziny wysłać aż pięćdziesiąt prezentów i zaoszczędzicie diamenty. Julka jakiś czas temu nagrała podobny film, w którym przedstawiła nieco więcej sposobów na zdobywanie fame i zdecydowanie lepiej to opisała niż ja. Dlatego też zachęcam Was do obejrzenia jej materiału i do zajrzenia w jej opis, aby dowiedzieć się czegoś więcej. Po trzecie, seki. Przez jednych nienawidzone, przez drugich wręcz kochane. Co prawda seki przysłaniają te bardziej kreatywniejsze filmy, ale trzeba przyznać, że są niezłym sposobem na zarobek i wbicie poziomu. Ale oczywiście tylko wtedy, jeśli są odpowiednio zrobione. Za dobrze zrobionego seka przy jednym wyświetleniu można otrzymać dwadzieścia pięć Starcoins i sześćset fame. Najczęściej do takich seków szuka się aktorów z multikontami, którzy chętnie je obejrzą. Zazwyczaj pożądane jest od stu do dwustu multikont od każdego aktora, ale zdarza się, że twórca seka wymaga trzystu lub nawet czterystu multikont. Najlepiej, aby każdy aktor obejrzał seka, w którym występuje w ciągu dwudziestu czterech godzin, gdyż wtedy film jest dłużej w topce i może dosyć szybko się wybić. A jak zrobić takiego seka, aby zarabiał max Starcoins i fame? Wystarczy dać do filmu maksymalną ilość aktorów i na każdej klatce filmu ruszać po prostu postaciami. Klatek wystarczy tylko pięć, dlatego że jedna klatka to dwie sekundy filmu. Po czwarte, awards. Odbieranie osiągnięć jest jedną z bardziej satysfakcjonujących rzeczy na M S P. Dzięki osiągnięciom dostajemy nie tylko fame, ale także możemy dowiedzieć się o kilku informacjach na temat konta. Na przykład to, ile diamentów wydaliśmy lub ile dni mieliśmy V I P a. Na moim kanale jest odcinek poświęcony w całości właśnie awards. Jeśli jesteście ciekawi, ile fame możecie otrzymać za odebranie ich wszystkich, to gorąco Was zapraszam. Link do tego filmu będzie w opisie oraz w karcie w rogu ekranu. Po piąte, zwierzak.
Nie da się ukryć, że najlepszym sposobem na wbijanie poziomu na moviestarplanet jest właśnie zwierzak. Codziennie tysiące użytkowników głaszcze zwierzaki, aby zrobić trochę starcoins na wymarzone ciuchy czy animacje. Zazwyczaj chodzą albo po pokojach najpopularniejszych Movie Stars, albo w kategorii zwierzaki w High Scores. Aby znaleźć się w takiej topce zwierzaków, należy mieć kompletnie nowo założone konto, zwierzaka oraz co najmniej czterysta pięćdziesiąt diamentów. Nie będę tutaj dokładnie opisywać krok po kroku, co należy zrobić, aby znaleźć się w topce zwierzaków, bo są na YouTube już o tym filmy, a nie chcę też tego filmu jakoś sztucznie przedłużać i omawiać całą instrukcję wbijania zwierzaka, której nawet nie testowałam. Możecie na przykład obejrzeć film takiej Juny trzynaście, ona tam dokładnie wszystko wytłumaczyła. Mogę jeszcze tylko dodać, że takiego zwierzaka wbija się do topki przez jeden calutki dzień, czyli jest to dosyć szybko. Nie warto jednak pozostawać na jednym zwierzaku w pokoju. Czym masz ich więcej, tym lepiej. Zwierzaki od momentu wbicia czterdziestego drugiego poziomu dają pięć starcoins użytkownikom, którzy wasze zwierzaki głaszczą. Czyli za dziesięć zwierzaków jest po prostu pięćdziesiąt starcoins. Do tego zwierzaki po ośmiu godzinach jakby się resetują i można je pogłaskać ponownie. Skoro sposoby wbijania poziomów mamy już omówione, to pewnie zastanawiacie się, jak to się stało, że na zakennayo dwa sześć jeden osiągnęłam czterdziesty drugi poziom trzy lata, a na Zince dokładnie taki sam w około cztery miesiące. Odpowiedź jest banalnie prosta. Po pierwsze zwierzak, po drugie prezenty. Po nagraniu odcinka, w którym zakładałam nowe konto z moim przyjacielem, zaczęliśmy wbijać Buni do topki. A raczej tylko Dirty z tego względu, że to on wie, jak to dobrze zrobić. Oczywiście z całego serduszka bardzo mu za to dziękuję, ale wy nie pytajcie się go, czy wbije wam zwierzaka do topki, bo z tego co wiem, to wbija tylko i wyłącznie bliskim znajomym. Przez cały okres mojego grania na Zince starałam się regularnie wysyłać piksele na inne moje konto i odsyłać z powrotem w trakcie trwania boostera. Ominęłam kilka dni tylko wtedy, gdy kompletnie o tym zapomniałam. Wydawało mi się, że w danym dniu już piksele wysłałam, albo wysyłałam unikaty na moje konto z unikatami. Oczywiście wy również bardzo mi pomogliście, głaszcząc zwierzaki, oglądając filmy, lowkując luki, dając autografy, pozdra czy prezenty. Jestem wam ogromnie wdzięczna za pomoc i wasze starania. Ale nie powiedziałam wam jeszcze o jednym. Od założenia konta nie odebrałam ani jednego awards, nie odebrałam również kompletnie nic z magazynu oraz ze skarbonki. Planuję to zrobić w momencie, kiedy moje konto będzie miało dokładnie rok, czyli pierwszego stycznia dwa tysiące pierwszego roku około godziny trzeciej w nocy. Oczywiście kusi mnie to trochę, żeby wszystko odebrać już teraz, ale obiecałam sobie, no to oczywiście obietnicę dotrzymam. Jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim osobom, które mi pomagały i pomagają dalej w poziomie. Zapraszam jeszcze na mojego Instagrama oraz do opisu, w którym macie donaty. No i okej, to pa!